Hej, szukam dobrej muzy. Masz jakiś laser pop? Może coś od Askrax?
Chłamu nie sprzedaję. Albo szukasz dobrej muzy, albo tęczowego gówna.
No już bez nerwów, żartowałem.
Laser pop, kurwa, laser pop. Że niby u mnie.
Podobno można u ciebie dostać ciekawe nagrania.
Zależy, co znaczy ciekawe. Mam Cartesian Duelist, rzecz od Eurodyna, Tainted Overlord.
A samuraja?
Młody, jeszcze pytasz? Never Fade Away, Dancing with My Axe, Chipping In. Do wyboru, do koloru. Silverhand był mesjaszem rocka. Gdybym mógł, rozdawałbym ludziom jego krążki jak ulotki. Ale z czegoś trzeba żyć.
Widzę, że trafiłem na rasowego psychofana.
I nie wstydzę się tego. Dzisiejsi muzycy nie sięgają mistrzowi do pięt.